Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czym jest w liturgii Kościoła katolickiego Wielka Sobota? Jest wspomnieniem zstąpienia Chrystusa do piekieł. Skład apostolski bardzo lakonicznie mówi o tym fakcie, umieszcza jedynie dwa słowa pomiędzy pogrzebion i trzeciego dnia zmartwychwstał. Józef Ratzinger w jednej ze swoich wczesnych książek, we Wprowadzeniu w chrześcijaństwo, twierdził, że jest to jeden z najtrudniejszych artykułów wiary. Między innymi dlatego, że Biblia na ten temat mówi bardzo mało, więcej mówi tradycja. Odwołajmy się więc do tradycji, zacytujmy znajdujący się w zreformowanej godzinie czytań starożytny fragment homilii. Wielka cisza spowiła ziemię, wielka na niej cisza i pustka, cisza wielka, bo król zasnął. Ziemia się przelękła i zamilkła, bo Bóg zasnął w ludzkim ciele, a wzbudził tych, którzy spali od wieków. Idzie, by odnaleźć pierwszego człowieka jak zagubioną owieczkę. Pragnie nawiedzić tych, którzy siedzą zupełnie pogrążeni w cieniu śmierci, by wyzwolić z bólów niewolnika Adama, a wraz z nim niewolnicę Ewę. Idzie on, który jest ich Bogiem i synem Ewy. Oto ja, twój Bóg, który dla ciebie stałem się twoim synem. Zbudź się, który śpisz. Nie po to bowiem cię stworzyłem, byś pozostawał spętany w otchłani. Powstań z martwych, albowiem jestem życiem umarłych. Tyle cytat z liturgii godzin. Ale Ratzinger przywołuje też sceny biblijne, zaśnięcie Chrystusa w czasie burzy na jeziorze i ewangeliczną wędrówkę uczniów do Emaus po jego śmierci. W obu tych scenach, choć na różny sposób, uczniowie wyrażają smutek i zawód. Nie spełniły się ich nadzieje. Kapitalne zdanie ze wspomnianej już książki Ratzingera wymaga zacytowania. Artykuł o zstąpieniu Chrystusa Pana do piekieł przypomina nam, że do chrześcijańskiego objawienia należy nie tylko to, co Bóg mówi, ale i jego milczenie. Koniec cytatu. Chodzi o to, że w Bożym Słowie są elementy tajemnicy niedostępne naszemu racjonalizmowi, niedostępne rozumowaniu, którym człowiek się stara objąć świat. Są takie słowa, tłumaczy Ratzinger w tej książce, które paradoksalnie Bóg głosi w milczeniu. Cytowana tu starożytna homilia była tylko bladym obrazem, ludzkim wyobrażeniem tego, co mogło się dziać w Wielką Sobotę poza bramą naszego świata.
Idźmy dalej za rozważaniem Józefa Ratzingera. Stawia on pytanie, co oznacza słowo piekła w wyrażeniu zstąpił do piekieł. I zauważa, że tłumaczenie, które zwykle się podaje, że to jest kraina umarłych, szeol, niewiele rozwiązuje. Nie sposób tutaj rozwiązać tej sprawy definicjami, określeniami, logicznymi związkami. Ratzinger odwołuje się do ciekawego porównania. Porównuje nasz lęk przed śmiercią do lęku dziecka, które miałoby samo iść przez ciemny las. Dziecko się tego boi, choćby mu udowodniono, że w tym lesie nie ma nic strasznego. Podobnie i my odczuwamy lęk albo przynajmniej niepokój, gdybyśmy na przykład mieli zostać sami i czuwać przy zmarłym. Choć racjonalnie wiemy, że nic złego nie może nam się w takiej sytuacji stać. Ale, i to ciekawe, przywołuje doświadczenie Ratzinger, że dziecko uspokoi się, gdy ktoś poda mu rękę, gdy ktoś je poprowadzi. Okazuje się, że najgłębszy lęk człowieka jest lękiem przed samotnością. I dalej Ratzinger pisze, istnieje noc opuszczenia, gdzie nic nie dociera. Istnieją drzwi, przez które tylko samotnie przejść możemy. Brama śmierci. Śmierć to po prostu samotność, ale taka samotność, do której nie może przedostać się miłość, to piekło. Koniec cytatu. Rzeczywiście, jeśli się nad tym zastanowimy, to może największą grozą śmierci jest nie to, że przestajemy istnieć, ale że mamy istnieć nadal, zostawiając za sobą wszystkich, których kochaliśmy i którzy nas kochali. Wejść zupełnie sami w tę wielką ciemność. I to właśnie w zstąpieniu do piekieł widoczne się staje w Wielką Sobotę. Tam jest działanie Boga w tej ciemności. Zakończmy dłuższym cytatem z Ratzingera. Chrystus przeszedł przez bramy naszej ostatecznej samotności, przez swoją mękę zstąpił w otchłań naszego opuszczenia, tam, gdzie nie może nas już dosięgnąć żaden głos. Tam jest On. Przez to zostało piekło przezwyciężone. A mówiąc dokładniej, śmierć, która dotąd równała się piekłu, już nim nie jest. Jedno i drugie już nie są tym samym, bo w samej śmierci jest życie.
W niej samej jest miłość. Tylko dobrowolne zamknięcie się jest teraz piekłem lub, jak mówi Biblia, śmiercią wtórą. Porównaj Apokalipsa, rozdział dwudziesty, wiersz czternasty. Umieranie nie jest już przejściem do lodowatej samotności, bo brama Szeolu została otwarta. Staje się również zrozumiały, pozornie tak mityczny tekst Ewangelii Mateusza, który mówi, że po śmierci Jezusa groby się otworzyły i wiele ciał świętych z grobu powstało. Brama śmierci stoi otwarta, odkąd w śmierci zamieszkało życie, miłość. Tyle Józef Ratzinger i tyle na dzisiaj. Dobrego dnia życzę wszystkim.